Nie rozstaję się z aparatem. Od kilkunastu lat po prostu aparat cały czas noszę przy sobie. Czasami wieczorem czy nocną porą, chodząc po mieście, po prostu się, że tak powiem, trafia na temat. Jest to dla mnie challenge, fotografia nocna. Nocą to światło sztuczne jest większym wyzwaniem, trzeba się bardziej naszukać motywów, bohaterów, ale tutaj pomaga dzisiaj bardzo podręczny, bardzo zwinny, szybki aparat serii X S dziesięć. Taki trochę notatnik wizualny, w sensie rejestrator jako notatnik. Ciekawy kaderek mam. Kolor czerwony czasami działa jak magnes. Faktury miasta. Czasami bardzo ciekawie się układają różne warstwy plakatów. Bardzo lubię takie momenty, kiedy czysta geometria, y, porządkuje mi kadr. Tak jak tutaj, w tej kompozycji układ linii prostych, koło, jest porządek, zmarzły mi ręce. <laughs> Przy fotografowaniu nocą bardzo ważne jest ustawienie odpowiedniej czułości I S O. Y, najbardziej, y, lubię pracować na czułości I S O między cztery a sześć tysięcy. W tym aparacie można ustawić I S O aż do ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy. Nocą trzeba czegoś się dopatrzyć w półmroku i w tym świetle sztucznym, różnych neonów i latarni.
Wszystkie aparaty, które dla Was zgromadziłem i o których będę opowiadać, współdzielą tą samą matrycę o rozdzielczości dwudziestu sześciu megapikseli wykonaną w technologii X-Trans. Matryca ta cechuje się tym, że rozkład siatki koloru jest inny niż popularny bajerowski, ale dzięki temu otrzymujecie również zgoła inne efekty. Po pierwsze plastyka obrazu, po drugie szczegółowość obrazu, a po trzecie efekt klasycznego filmu, który jest jeszcze potęgowany dzięki wbudowanym w te aparaty symulacjom, z którą możecie korzystać po to, by dostać piękne zdjęcia bezpośrednio z puszki, bez konieczności ich późniejszego obrabiania.
Fujifilm X S dziesięć to kolejny przedstawiciel tak naprawdę segmentu dedykowanego dla bardziej doświadczonych użytkowników. Wyprofilowana rękojeść, która do tej pory występowała w Fujifilm bardzo rzadko. Dzięki temu ten aparat łatwo trzyma się nawet z takimi większymi szkłami jak ten oto szesnaście pięćdziesiąt pięć. Fujifilm, e, X S dziesięć pod względem technologicznym jest dosyć blisko Fujifilm X T cztery. Oczywiście jego możliwości filmowania są ciut mniejsze, ale znajdziemy tutaj, e, na przykład stabilizację matrycy, która pozwala nam, em, redukować drgania do wartości minus sześć i pół E V, co pozwala tak naprawdę na kręcenie dowolnych materiałów prosto z ręki bez użycia dodatkowego gimbala. Aparat posiada także wbudowaną lampę błyskową, e, podobnie zresztą jak model X T trzydzieści oraz, m, troszeczkę zmienioną ergonomię, jeżeli chodzi o przyciski. Mamy tutaj na przykład przycisk startowania nagrania wideo, e, który został wyciągnięty bezpośrednio na korpus. E, nie przełączamy się pomiędzy trybem wideo i trybem robienia zdjęć. Jeżeli chodzi o położenie punktu autofokusa, możemy nim sterować albo za pomocą bardzo wygodnego joysticka, albo za pomocą bezpośrednio ekranu dotykowego, co sprawdza się również w przypadku, kiedy mamy zamontowany aparat na gimbalu, e, i potrzebujemy w danym momencie przeostrzyć w inne miejsce niż poprzednio. dwudziestosześciomegapikselowa matryca wykonana w technologii X-Trans, osiemnaście wbudowanych styli, e, pozwalają na bardzo dużą elastyczność w domenie fotograficznej i myślę, że te funkcje zaspokoją potrzeby nawet bardziej zaawansowanego użytkownika. Należy jednak pamiętać, że ten aparat został stworzony również do filmowania, dlatego ma stabilizację pięcioosiową, dlatego ma odwracany ekran, e, i dlatego potrafi nagrywać w cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę i slow motion w dwustu czterdziestu klatkach na sekundę, co sprawia, że po raz kolejny mamy do czynienia z hybrydą.